Boga prawego, męki te znosiłeś, dajemy pokłon Bogu prawdziwemu w tym sakramencie dziwnie zakrytemu, żebrząc litości i Twej miłości, byś gniew swój srogi, o Jezu drogi, pohamować raczył. Gorzkie żale przebywajcie, serca nasze przenikajcie, serca nasze przenikajcie.
Przenikajcie, przenikajcie, rozpłyńcie się me źrenice, toczcie smutnych łez krynice, toczcie smutnych łez krynice.
Słońce, gwiazdy omdlewają, żałobą się pokrywają, żałobą się pokrywają.
Płaczą rzewnie aniołowie, ach, któż żałość ich wypowie, ach, któż żałość ich wypowie.
Opoki się twarde krają, z grobów umarli powstają, z grobów umarli powstają.
Cóż jest, pytam, co się dzieje? Wszystko stworzenie truchleje, wszystko stworzenie truchleje.
Na ból męki Chrystusowej Żal przejmuje bez wymowy, żal przejmuje bez wymowy.
Uderz, Jezu, bez odwłoki w twarde serc naszych opoki, w twarde serc naszych opoki.
Jezu mój, we krwi ran swoich, obmyj duszę z grzechów moich, obmyj duszę z grzechów moich.
Upał serca swego chłodzę, gdy w przepaść męki Twej wchodzę, gdy w przepaść męki Twej wchodzę. Przy pomocy łaski Bożej przystępujemy do rozważania męki Pana naszego Jezusa Chrystusa. Ofiarować je będziemy Ojcu Niebieskiemu na cześć i chwałę Jego boskiego majestatu, pokornie Mu dziękując za wielką i niepojętą miłość ku rodzajowi ludzkiemu, iż raczył zesłać Syna swego, aby za nas wycierpiał okrutne męki i śmierć podjął krzyżową. To rozmyślanie ofiarujemy również ku czci Najświętszej Maryi Panny, Matki Bolesnej oraz ku uczczeniu świętych pańskich, którzy wyróżniali się nabożeństwem ku męce Chrystusowej. W pierwszej części będziemy rozważali, co Pan Jezus wycierpiał od modlitwy w Ogrójcu aż do niesłusznego przed sądem oskarżenia. Te zniewagi i zelżywości temuż Panu za nas bolejącemu ofiarujemy za Kościół Święty Katolicki, za najwyższego pasterza z całym duchowieństwem, nadto za nieprzyjaciół Krzyża Chrystusowego i wszystkich niewiernych, aby im Pan Bóg dał łaskę nawrócenia i opamiętania.
Żal duszę ściska, serce boleść czuje, gdy słodki Jezus na śmierć się gotuje. Klęczy w Ogrójcu, gdy krwawy pot leje, me serce mdleje.
Pana świętości.
Uczeń zły całuje, żołnierz okrutny powróz mi krępuje. Jezus tym więzom dla nas się poddaje, na śmierć wydaje.
Bije popycha tłum nieposkromiony, nielitościwie z tej i owej strony. Za włosy targa znosi w cierpliwości król z wysokości.
Zsiniałe przedtem krwią zachodzą usta, gdy zbrojną żołnierz rękawicą chlusta. Wnet się zmieniło w płaczliwe wzdychanie serca kochanie.
Oby się serce we łzy rozpływało, że Cię, mój Jezu, sprośnie obrażało. Żal mi, ach, żal mi ciężkich moich złości dla Twej miłości. Jezu, na zabicie okrutne, cichy baranku od wrogów szukany, Jezu mój kochany.
Jezu, za trzydzieści srebrników od niewdzięcznego ucznia zaprzedany, Jezu mój kochany.
Jezu, w ciężkim smutku żałością, jakoś sam wyznał przed śmiercią nękany, Jezu mój kochany.
Jezu, na modlitwie w Ogrójcu, strumieniem potu krwawego zalany, Jezu mój kochany.
Jezu, całowaniem zdradliwym od niegodnego Judasza wydany, Jezu mój kochany.
Jezu, powrozami grubymi od swawolnego żołdactwa związany, Jezu mój kochany.
Jezu, od pospólstwa zelżywie, przed Annaszowym sądem znieważany, Jezu mój kochany.
Jezu, przez ulicę sromotnie, przed sąd Kajfasza za włosy targany, Jezu mój kochany.
Jezu, od Malchusa srogiego, ręką zbrodniczą wypoliczkowany, Jezu mój kochany.
Jezu, od fałszywych dwóch świadków, za zwodziciela niesłusznie podany, Jezu mój kochany.
Bądź pozdrowiony, bądź pochwalony, dla nas zelżony i pohańbiony, bądź uwielbiony, bądź wysławiony, Boże nieskończony. Ach, ja matka tak żałosna, boleść mnie ściska nieznośna, miecz me serce przenika, miecz me serce przenika.
Czemuś, Matko ukochana, ciężko na sercu stroskana, Czemu wszystka truchlejesz? Czemu wszystka truchlejesz?
Co mnie pytasz, wszystkam w mdłości, mówić nie mogę z żałości. Krew mi serce zalewa, krew mi serce zalewa.
Powiedz mi, o Panno moja, czemu blednieje twarz Twoja, czemu gorzkie łzy lejesz? Czemu gorzkie łzy lejesz?
Widzę, że syn ukochany w Ogrójcu cały zalany, potu krwawym potokiem, potu krwawym potokiem.
O Matko, źródło miłości, niech czuję gwałt Twej żałości. Dozwól mi z sobą płakać, dozwól mi z sobą płakać.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami.